Frędzle, bardzo mi się podobają właśnie frędzle, super. Wybiorę tę sukienkę.
Cudownie.
Po prostu mnie przyciągnęła do siebie.
Chyba nieco bardziej zaszalała niż ty. Co ze swoim wyborem?
Ślicznie, bardzo fajnie, odważny strój.
I kolor pasuje do twoich włosów.
Jest inna, jest oryginalna, ale bardzo ciekawa.
Mhm.
Styl Mileny chyba, tak mi się wydaje, bo jak włożyła ją i wyszła, to była taka jak w swojej skórze.
Nikt z gości weselnych w takiej sukience nie przyjdzie, oprócz mnie. Mam taką nadzieję.